Gościem portalu pomniksmoleńsk.pl jest pan profesor Józef Szaniawski. Panie profesorze, pierwsze pytanie. Co pan pomyślał, jak pan się dowiedział o tym, co się stało 10 kwietnia, a co pan myśli o tym dzisiaj?
Myślę dokładnie to samo. Dla mnie nie budziło żadnej wątpliwości, że to był zamach i że z wielu powodów historycznych i politycznych to musiało mieć miejsce, bo w historii istnieje tak zwany związek przyczynowo-skutkowy. Gdyby nie było zbrodni w Katyniu, to by prezydent Lech Kaczyński i elita Rzeczypospolitej nie leciała do Katynia. Zbrodnia w Katyniu z kolei nastąpiła na skutek agresji Armii Czerwonej na Polskę, agresji Rosji Sowieckiej na Polskę w wyniku porozumienia z Hitlerem 23 sierpnia 1939 roku. Także to jest wszystko związek przyczynowo-skutkowy. Dzisiaj, w prawie 2 lata po tej tragedii narodowej, bo tak to trzeba nazywać, jestem tym bardziej przekonany, że to był zamach na podstawie tych szczątkowych informacji, które mamy, bo nie mamy całości, ale na podstawie różnych fragmentów tej mozaiki, z tego rozbitego samolotu, z tych rozbitych spraw, z tego wszystkiego, co się stało, z tego, co robią Rosjanie, z tych matactw, otwartych kłamstw w wielu przypadkach, widać, że to nie była przypadkowa katastrofa.
A jak pan profesor wytłumaczy bierność polskich władz, jeżeli chodzi o powołanie Międzynarodowej Komisji?
Ja nie wiem, z czego wynika bierność polskich władz. Trzeba powiedzieć konkretnie. To nie są ogólnie władze polskie, tylko to właściwie się sprowadza do trzech ludzi, które mogą o to wystąpić. To może być prezydent, premier i minister obrony, bo Polska znajduje się w Sojuszu Atlantyckim. Tych trzech ludzi może się zwrócić o międzynarodową pomoc, zwłaszcza państw takich jak Stany Zjednoczone czy Kanada. Nie wiem, trzeba zapytać tych trzech ludzi.
A ostatnim razem, kiedy rozmawialiśmy w Toruniu, pan profesor wspominał o problemach z lokum, w którym znajduje się Muzeum Kuklińskiego. Czy coś się zmieniło w tej sprawie?
Trzeba powiedzieć tak. Po 10 kwietnia 2000, przepraszam, po katastrofie smoleńskiej na przestrzeni ostatnich 2 lat nastąpiły bardzo wyraźne działania rosyjskie w Polsce.
Symboliczne wręcz. Oto na polach Ossowa pod Warszawą, niedaleko Wołomina, w miejscu, gdzie zginął bohaterską śmiercią ksiądz Skorupka, został postawiony haniebny pomnik soldatów bolszewickich, którzy go zabili. To jest w odległości 400-500 metrów. W tym uczestniczyli tacy ludzie jak minister Kunert, minister Nałęcz, a prawdopodobnie, to wiemy na pewno, a prawdopodobnie także prezydent Komorowski. Usiłowano zlikwidować Muzeum Pułkownika Ryszarda Kuklińskiego w Warszawie. Robiła to pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz, wiceprzewodnicząca Platformy. Na Polach Mokotowskich w Warszawie, w samym centrum Warszawy, na Polach Mokotowskich, które się nazywają Park Marszałka Piłsudskiego, w sposób tajny rozpoczyna się stawianie prawosławnego soboru, cerkwi prawosławnej rosyjskiej w miejscu, gdzie stał katafalk z trumną marszałka Piłsudskiego na lawecie armatniej w maju 1935 roku. Przykłady można mnożyć.
Jest jeszcze sprawa pomnika katyńskiego w Warszawie. Co się w tej chwili dzieje w tej sprawie?
Jest pomnik Krzyża na krakowskim Przedmieściu, jest problem pomnika katyńskiego. Pomnik katyński ufundował pułkownik Ryszard Kukliński i grupa Polaków z Chicago za własne pieniądze w sytuacji, kiedy w 1998 roku, czyli 14 lat temu, okazało się, że władze stolicy albo nie chcą, albo nie mogą ustawić pomnika katyńskiego w Warszawie. I ten pomnik został postawiony i oto władze Warszawy, konkretnie pan wiceprezydent Paszyński i konserwator zabytków pani Nekanda Trepka postanowili ten pomnik usunąć. Nie udało się, bo nastąpił zdecydowany opór środowisk patriotycznych i ten pomnik ocalał.
Spośród różnych przykładów interwencji sowieckiej w Polsce pan profesor nie wymieniał sprawy zamachu na Ojca Świętego Jana Pawła II, ale również wydaje się, że sprawa księdza Popiełuszki była inspirowana przez Sowietów. Czy pan profesor coś na ten temat mógłby powiedzieć?
Zamach na Jana Pawła II ewidentnie był inspirowany z Moskwy, kierowany z Moskwy, to w ogóle nie ma dwóch zdań. Polecam książkę amerykańskiego historyka pani Claire Sterling, właśnie o zamachu na papieża. Ona jest tłumaczona na język polski, to jest najlepsza książka na ten temat. Mało tego, wszystko wskazuje na to, że Rosjanie zdawali sobie sprawę, w jak ciężkim stanie jest w tym momencie prymas Stefan Wyszyński i zamach na papieża był likwidacją dwóch czołowych przywódców narodu polskiego w tym czasie. Proszę zwrócić uwagę, że nigdy na papieża, kiedy Włosi byli papieżami, nigdy żadnego zamachu nikt nie robił. A to był zamach właśnie na polskiego papieża i to się wiąże z tym, jak wyglądały stosunki z Rosją.
A sprawa księdza Popiełuszki?
Myślę, że sprawa księdza Popiełuszki to była sprawa generała Kiszczaka i generała Jaruzelskiego. To nie było aż tak wysoko, niemniej jednak oni się chcieli zasłużyć sowieckiemu KGB.
Jak pan profesor przewiduje dalszy rozwój tak zwanego śledztwa w sprawie tragedii smoleńskiej?
Trudno przewidzieć. Każdy zbrodniarz, nawet zwyczajny złodziej, usiłuje ukryć ślady przestępstwa. Ja nie jestem w stanie przewidzieć, jak się sprawa dalej potoczy, natomiast jako historyk wiem, że prawda wcześniej czy później wychodzi na jaw, czasami w najmniej oczekiwanych okolicznościach, w najmniej oczekiwanym czasie, ale wychodzi. Rosjanie uważali, że zbrodnia, tak zwana zbrodnia w Katyniu, bo ona była na całym ogromnym obszarze Imperium Zła, przecież Katyń jest tylko symbolem, że to zostało nie raz na zawsze zakopane i nigdy ten straszny las katyński nie zostanie odkryty, a jednak oni powrócili do nas w swojej pamięci. Dzisiaj obchodzimy Dzień Żołnierzy Wyklętych i też komuniści myśleli, że jak wymarzą ich z podręczników szkolnych, jak wrzucą ich do dołu z wapnem, jak nie dadzą im grobów, to nie będzie żołnierzy wyklętych. Są, mają swoje ulice, rotmistrz Pilecki, generał Fieldorf, inni też. I myślę, że historia udowadnia, nie tylko historia Polski, zresztą, że zbrodni nie da się ukryć raz na zawsze.
I ostatnie pytanie, nawiązując do tego, co pan powiedział o żołnierzach wyklętych. Jak pan profesor myśli, kiedy w Warszawie stanie pomnik poległych pod Smoleńskiem?
Nie wiem, ktoś ten pomnik kiedyś postawi. Myślę, że to powinien być bardzo prosty, bardzo skromny, ale niesłychanie sugestywny pomnik w swojej wymowie. I on stanie w prestiżowym miejscu, w samym sercu stolicy. Myślę, że tak kiedyś się stanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.